Plinio Correa de Oliveira. Duch chrześcijański i duch pogański wyrażony w architekturze. Organizacja Narodów Zjednoczonych, ONZ, jest kamieniem węgielnym współczesnego świata. Dlatego gmachy przeznaczone na jej siedzibę powinny wyrażać przez majestat linii i proporcji wysoką funkcję, do spełnienia której są przeznaczone. Nasze zdjęcie przedstawia gmach administracyjny ONZ w Nowym Jorku. Mimo jego kolosalnych rozmiarów zawahalibyśmy się nazwać go pałacem. Jest on rzeczywiście olbrzymi, przytłaczający i kosztował miliony, ale jego linie są proste, jak linie pudełka od zapałek. Są monotonne, nieozdobne i surowe, jak linie więzienia. A wygląd tego gmachu jest ponury, jak wygląd siedziby dawnego KGB. Wszystko w tej olbrzymiej strukturze betonu, stali i szkła wydaje się być tak wykalkulowane, aby człowiek czuł się przy niej jak mrówka, jak ziarno piasku albo jak atom. Middelburg jest miasteczkiem w Holandii, które wybudowało sobie ratusz w XV wieku. Nie sposób porównać jego rozmiarów z gmachem ONZ. Nie wahalibyśmy się jednak nazwać go pałacem, ponieważ szlachetność jego linii nie pozwala nam nazywać go inaczej. Czy jest to jedynie różnica stylów architektury? W literaturze mówi się, że styl jest człowiekiem. W zastosowaniu do architektury można by powiedzieć, że styl jest epoką. Każdy styl jest bowiem rezultatem zespołu tendencji, idei, dążeń i zapatrywań. Bardziej jeszcze szokującym niż kontrast między dwoma stylami jest kontrast między dwiema mentalnościami, dwiema kulturami, chrześcijańską i neopogańską. Tekst autorstwa profesora Plinia Correi de Oliveira, opublikowany w czwartym numerze Przymierza z Maryją z 2002 roku, czytał Adam Kowalik.